Od faceta, który na paradzie Mikołajów wmawiał dzieciom, że święty Mikołaj nie istnieje, po prawnika z Nowego Jorku, który pozwał swoją sąsiadkę do sądu, bo ta słuchała zbyt dużo piosenek świątecznych. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam listę 10 Grinchów w prawdziwym życiu, czy inaczej 10 osób, które zniszczyły święta Bożego Narodzenia. Numer 10. 47-letnia Mary Jo Smith z Pensylwanii to kobieta, która wciąż nie mogła darować swojemu byłemu, że z nią zerwał. Pewnego zimowego dnia, kiedy mężczyzna wieszał lampki i inne dekoracje świąteczne na swoim domu, kobieta wjechała na jego podwórko samochodem, próbując potrącić jego żonę oraz ich dorosłą córkę. Kobieta krzyczała przy tym wesołych świąt, a z głośników jej samochodu leciała świąteczna muzyka. Numer 9. Według doniesień policji 28-letni mężczyzna z Ontario z włosami postawionymi jak diabelskie rogi uczestniczył w paradzie świętych Mikołajów w Kingston, wmawiając wszystkim napotkanym dzieciom, że Mikołaj nie istnieje. Co takiego? Mężczyzna był pod wpływem alkoholu, to pewnie dlatego coś mu się pokićkało. Wszyscy przecież wiemy, że Mikołaj jest prawdziwy, prawda? Bo jak inaczej wytłumaczyć te wszystkie prezenty w szafie moich rodziców? No dobra, nawet lokalna policja zażartowała na swoim Twitterze, twierdząc, że mężczyzna był niedoinformowany, a jego serce o wiele za małe. Numer 8. Podczas świątecznej parady w Huntsville w Alabamie jakiś mężczyzna wrzucił niedopałek papierosa na jedną z udekorowanych platform, powodując niemalże natychmiastowy pożar. O ironię, motywem przewodnim tej platformy były bajki autorstwa doktora Seussa. Cała ironia polega na tym, że to właśnie on stworzył postać Grincha, zielonego potworka, który nienawidzi świąt. Właściciele platformy walczyli w ten sposób o nagrodę główną w wysokości $300 za najlepszą dekorację. Całość pieniędzy chcieli przeznaczyć na schronisko dla zwierząt, które również prowadzą. Numer 7. Ten przypadek bez wątpienia powinien pojawić się w trzecim odcinku 10 przykładów polskiego cebulactwa. Pewien mężczyzna okradł miejską choinkę, znajdującą się w Imielinie na Górnym Śląsku, zabierając z niej 8 metrów lampek o łącznej wartości, wow, 16 zł. A że świąteczne świecidełka, jak wiecie, nie działają, kiedy przerwie się ich obwód, zazwyczaj, mężczyzna tym samym pozbawił mieszkańców Imielina pięknego świątecznego wystroju. Numer 6. Kilka dni temu w Missouri kamera monitoringu zamontowana na jednym z domków rodzinnych zarejestrowała wandala, który z pełną premedytacją dźgnął nadmuchiwanego bałwanka. Tym samym pozbawił okolice świątecznej magii. Aby ratować bałwana, a co za tym idzie również święta, jego właściciel stworzył nawet zbiórkę w internecie na tak zwane koszty leczenia. Dotychczas uzbierał na ten cel prawie $1000. Cała kwota oczywiście nie trafi na bałwana, mężczyzna zamierza przeznaczyć ją na cele dobroczynne.
Numer 5. Na początku grudnia tego roku władze w Wenezueli skonfiskowały około 4 miliony świątecznych zabawek, oskarżając dystrybutora o ich sprzedaż po znacznie zawyżonych cenach. Wiele rodzin, nie mogących zakupić teraz pożądanych przez ich dzieci zabawek, okrzyknęło odpowiedzialny za to urząd mianem Grincha, który ukradł święta. Warto wspomnieć, że zabawki w Wenezueli są produktem regulowanym i mogą być sprzedawane wyłącznie po cenach zatwierdzonych przez socjalistyczny rząd. Numer 4. Oto do czego prowadzi zbytnia poprawność polityczna. W restauracji Tasting Room na Florydzie jakiś gość zostawił kartkę, na której poskarżył się, że muzyka bożonarodzeniowa puszczana w lokalu jest zbyt obraźliwa i zasugerował, aby rozważyć puszczanie zwykłej sezonowej, np. o śniegu i bałwanach, Jingle Bells i te sprawy. Ogólnie mniej muzyki nawiązującej wprost do Bożego Narodzenia i religii. Zdjęcie to zamieścił sam szef kuchni na swoim Facebooku, podpisując je serio, co jest nie tak z ludźmi. Numer 3. Nick Wilder to prawnik z Nowego Jorku, który pozwał swoją sąsiadkę Lisę Marię Falcon do sądu, ponieważ z jej mieszkania wciąż i wciąż wydobywała się świąteczna muzyka. Jak powiedział, lubi posłuchać świątecznej muzyki, ale w dniu świąt. Słuchanie Jingle Bells 700 czy 800 razy w ciągu dnia może być naprawdę męczące. Jego sąsiadka podobno zaczyna grać już o 7 rano, a kończy o 23 w nocy. Numer 2. 33-letni Christopher Gambok, popijający właśnie piwko w barze Farm Tavern w Wisconsin, nieoczekiwanie wpadł w szał, kiedy w pewnym momencie barmanka przełączyła muzykę z zespołu Black Sabbath na piosenki świąteczne. Według policji rozwścieczony mężczyzna dopił swoją butelkę piwa, a następnie rozbił ją o bar. Potem rzucił butelką w barmankę, przeskoczył przez ladę i zaczął bić dziewczynę po twarzy. Na szczęście powstrzymała go grupa innych klientów, w tym jego własny wujek. Zanim jednak został wyrzucony na bruk, zdążył przewrócić choinkę i porozbijać kilka bombek. Numer 1. Ale przyznajcie, że wiewiórki to się tutaj nie spodziewaliście, co? Przedstawiam wam zwierzęcego Grincha. YouTuberka Margaret Rikan zamieściła na swoim kanale serię filmików, na których jakaś wiewiórka kradnie z jej dekoracji kolorowe żaróweczki. Dziewczyna podejrzewa, że wiewiórka albo dekoruje swoją własną dziuplę, albo po prostu myśli, że żarówki to takie żołędzie. Okej, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że jesteście ze mną. Zobaczcie też poprzednie odcinki, m.in. 10 absurdalnych pogróżek, w które nie uwierzysz. Zobaczcie też najnowsze filmy na moich innych kanałach na YouTube, które prowadzę. Wszystko wyświetla się na ekranie. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!